Rozpoczęła się maturalna majówka. Na pierwszy ogień poszedł język polski. W tym roku w Częstochowie egzamin dojrzałości zdaje w sumie prawie pięć i pół tysiąca uczniów.
Jak przetrwać maturalny maraton? Uczniowie mają swoje sposoby.
Dużo snu, dużo wypoczynku, nie przemęczać się za bardzo i w sumie naukę już odłożyć na bok.
Dziś skuteczność wszystkich sposobów można było wypróbować w praktyce. Na pierwszy ogień poszedł język polski. Niespełna trzy godziny pisania pod bacznym okiem komisji. Tematy zdaniem uczniów dość przewidywalne.
Pierwszy temat e, z Dziadów e, Adama Mickiewicza, no temat, który mógł pewnej części osób sprawiać trudność. Drugi natomiast z Ludzi bezdomnych i Lalki był prosty, ponieważ nie było wiedzy, znajomości całej lektury, tylko dany fragment.
W tym roku w Częstochowie egzamin dojrzałości zdaje niemal pięć i pół tysiąca uczniów. Jak twierdzą nauczyciele, w części pisemnej matur poważnych zmian nie ma. Nowości czekają jednak na uczniów podczas części ustnej.
W przypadku języków e, obcych e, dokładnie liczony jest czas odpowiedzi ucznia. Następnie, że uczeń, jeżeli zaczął od pytania drugiego, to nie może powrócić do e, pytania pierwszego. Uważam, że te zmiany akurat są niekorzystne dla uczniów.
Maturalny maraton potrwa w sumie do dwudziestego piątego maja.